Gwarancje de minimis były odpowiedzią na pogłębiające się potrzeby rozwoju małych i średnich przedsiębiorstw, szczególnie po okresie spowolnienia gospodarczego. Produkt, który został przygotowany, wsparł do dzisiaj prawie sto pięćdziesiąt tysięcy firm. Kiedy patrzymy na ten produkt, jak wspomógł małe i średnie przedsiębiorstwa i ile pieniędzy trafiło dzięki gwarancjom de minimis do gospodarki, to są to bardzo, bardzo duże liczby. Gwarancji uruchomionych pięćdziesiąt pięć miliardów, a dzięki tym gwarancjom uruchomionych zostało ponad magiczna liczba sto miliardów kredytów, które trafiły do polskiej gospodarki. To dzięki tym pieniądzom udało się wspomóc polskie przedsiębiorstwa tak, aby mogły rozwijać dalej swoje przedsiębiorstwa i kreować miejsca pracy, konkurować na, na rynkach nie tylko polskich, ale też zagranicznych. A często w tym okresie spowolnienia również było to dla nich szansą utrzymania swojej pozycji na rynku. Wiemy, że pięćdziesiąt cztery procent przedsiębiorców nie miałoby szansy na otrzymanie finansowania z banku właśnie gdyby nie gwarancje de minimis. trzydzieści cztery procent z tych przedsiębiorców nie otrzymałoby w ogóle finansowania, a dwadzieścia procent dostałoby kredyty na gorszych warunkach i o mniejszych kwotach. Myślę, że jest to niesamowity fenomen właśnie takiego instrumentu. De minimis to ogromna praca nie tylko Banku Gospodarstwa Krajowego, bo nic sami nie zdołalibyśmy przygotować dla przedsiębiorców, gdyby nie fantastyczna współpraca z bankami komercyjnymi i bankami spółdzielczymi. To dzięki tak wzorowej współpracy, dynamicznej i sprawnej współpracy, która dostarczała rozwiązania dla przedsiębiorców, udało się wspomóc tak dużą rzeszę przedsiębiorców, sto pięćdziesiąt tysięcy. Widząc fenomen tych, takiego instrumentu jak właśnie gwarancje de minimis, rozszerzamy wachlarz właśnie instrumentów gwarancyjnych. Dzisiaj wiemy, że to nie tylko prosty instrument zabezpieczający kredyt, ale też celowane rozwiązania wspierające innowacyjność firm, wspierające e, kredyty obrotowe, kredyty inwestycyjne, a także poszczególne sektory. To gwarancje, które są na przykład o preferencyjnym oprocentowaniu, ale też takie, które mają standardowe parametry finansowania rynkowe. Ostatni nasz tak naprawdę produkt, który zaczyna być bardzo mocno E, Cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem, to gwarancje dla sektora kultury i kreatywnego. Są to niby odległe sektory jak bank i finanse, od, a sektor kultury i kreatywności, które muszą się siebie nawzajem nauczyć. To bardzo ważne, żeby wiedzieć, jak takie szczególne sektory bank, instytucje finansowe mogą wspierać, ale też być pomocą dla przedsiębiorców w tym sektorze, żeby nauczyć, jak rozmawiać o finansach. Dzięki gwarancjom de minimis udało się utrzymać sto tysięcy miejsc pracy, ale też wykreować kolejne sto tysięcy miejsc pracy nowych, co oznacza, że wpływ na zatrudnienie gwarancji de minimis to łącznie dwieście tysięcy miejsc pracy. Jest to ogromne osiągnięcie. To możliwość kreowania wartości dodanej w danym społeczeństwie, w danej rodzinie, czasami w małej miejscowości, w małej gminie. Szukanie rozwiązań, które pozwalają rozwijać się nie tylko tym małym firmom, ale lokalnym społecznościom. To małe, średnie przedsiębiorstwa już dzisiaj zaczynają szukać swojego miejsca nie tylko w Polsce, ale również szukać miejsca dla swoich produktów za granicą. Coraz więcej firm korzysta z dochodów poprzez eksport swoich produktów i wierzę, że te dzisiaj małe, średnie przedsiębiorstwa będą symbolami polskiej gospodarki w przyszłości.